Siemanko, ja jestem Veskin, a to będzie bardzo krótki poradnik na temat tego, jak resetować sobie misję u nowego agenta, także bez przedłużania zapraszam Was do filmu. Słuchajcie, taki film już wcześniej nagrywałem odnośnie Harpera, ale stwierdziłem, że pokażę Wam jeszcze rzeczywiście tutaj na tej agentce. Jeżeli chcecie sobie zresetować Wasze misje dzienne lub po prostu je ukończyliście i chcecie wykonywać kolejne, to możecie sobie zresetować takie misje w taki sposób, że zmieniacie po prostu datę na Waszym komputerze lub też konsoli. Zobaczcie, tutaj mam na przykład taką misję jak lelelelele, tak, czyli polowanie na wiedźmy. Jest oczywiście znaczek tutaj, można powiedzieć, takiego niedźwiedzia, czy jakiegoś po prostu zwierzęcia. I teraz, jeżeli zmienimy sobie datę na naszym komputerze, ja to robię po prostu w ten sposób, że na dole po prawej stronie, jak mamy godzinę, klikamy sobie prawym przyciskiem i mamy tutaj taką opcję jak ustaw godzinę. Ja jeszcze wyłączę kamerkę, żebyście widzieli. Tak, dokładnie tutaj po prawej stronie macie ustaw datę i godzinę. Gdy sobie to klikniecie, pojawia się takie okienko. Oczywiście tutaj sobie odznaczacie ustawianie czasu automatycznie, klikacie sobie zmień i tutaj jedyne, co musicie zrobić, to po prostu ustawić sobie dzień do przodu, chyba że chcecie również zresetować sobie misje tygodniowe, to musicie cały tydzień do przodu sobie ustawić, czyli wtedy po prostu na 21. Ja to oczywiście nagrywam 14 września, dlatego takie daty tutaj są. Powiedzmy, że damy sobie dzień do przodu, tak, zmienimy sobie pyk i jak widzicie, misje się tutaj nam zmieniły. Tutaj było lelele, jak widzieliście, czyli polowanie na zarazy. Teraz mamy inną misję i dzięki temu sposobowi jesteście w stanie sobie właśnie te misje resetować. To tyle ode mnie, taki szybki poradnik. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Trzymajcie się i do następnego.